Jesteśmy po wyborach. Polska podzielona na pół, internety się gotują. Ci, którzy czują się źle z powodu wyników, szukają winnych, obrażają tych, którzy się cieszą. Ci, którzy się cieszą, naśmiewają się z tych, którzy czują się źle. Krzywo patrzymy na siebie, a słowo empatia jest już tak wyświechtane i tak dobrze widać w tej sytuacji, kto ma empatię, a kto nie ma, że hej. Zauważam, że co wybory, to jest gorzej. Jesteśmy coraz bardziej spolaryzowani, jeden człowiek szczuje na drugiego. Żona głosuje na kandydata A, mąż na kandydata B, skłóceni, ciche dni, a w internecie obrzucanie się największymi inwektywami. Dzielenie Polaków na gorszych i lepszych, na wykształconych, niewykształconych. Dziennikarze świetnie to podchwycają, nakręcają, a my wchodzimy w to jak w masełko. I pamiętajmy o tym, że ludźmi, którzy się źle mają i którzy są skłóceni ze sobą, dużo łatwiej jest manipulować. A my obwiniamy siebie nawzajem jak dzieci w piaskownicy. To twoja wina, nie, to twoja wina. To ty jesteś zły, nie, to ty jesteś zły. Kiedy źle się mamy, to często szukamy winnych tego naszego złego samopoczucia, zamiast zaopiekować się sobą, zamiast przeżyć te trudne emocje, które są we mnie, to rozczarowanie, frustrację, złość. Zaopiekować się sobą. Wielu z nas chciałoby, żeby wynik tych wyborów był inny, ale już nie zmienimy tego. Teraz u mnie świeci słońce. I choćbym nie wiem, jak bardzo się starała, całą energię w to włożyła i moje zdrowie w to, żeby teraz zaczęło padać, to nie będzie padać. Dlaczego? Bo to jest coś poza moją strefą wpływu. I właśnie warto sobie uświadomić, że wynik tych wyborów, czy to, jak głosowali inni, jest poza moją strefą wpływu. I szkoda zdrowia, szkoda energii na to, żeby tyle czasu, tyle siebie na to poświęcać. Słuchajcie, każdy z nas jest inny. Każdy z nas ma inne wartości na pierwszym miejscu, jako takie najważniejsze. Każdy z nas ma inną historię, inną sytuację życiową. Jednocześnie każdy z nas popełnia błędy i dzięki tej takiej naszej różnorodności możemy z tego czerpać, a my się skupiamy na tym, że to jest źle. I najlepiej to jakby inni ludzie dokładnie tak jak my myśleli, dokładnie tak jak my robili, to samo wyznawali. Tak naprawdę, żeby ci ludzie byli naszą kopią. I wiesz, niewielka to sztuka. Szanować, lubić kogoś, kto ma takie same poglądy, w to samo wierzy. Natomiast sztuką i najwyższym wyrazem człowieczeństwa jest szacunek i chęć zrozumienia tego, kto jest inny. Dlatego łączmy, a nie dzielmy. Jeżeli uważasz, że ten filmik jest wartościowy, zaserduszkuj, skomentuj albo podaj go dalej.